Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku e-konferencji, cyklu internetowych spotkań dla nauczycieli uczących w szkole i w przedszkolu, cyklu organizowanym przez grupę mac S A, właściciela takich marek jak mac Edukacja, mac Dydaktyka i mac Technologie. Szanowni Państwo, w tych internetowych spotkaniach i konferencjach, które gromadzą coraz liczniejszą publiczność przed ekranami komputerów, tabletów, poruszamy ważne dla Państwa pracy tematy. I również dzisiaj ważny temat, temat cyfryzacji szkoły, wprowadzania nauki programowania w szkołach, nowej podstawy programowej i rozpoczętym pilotażu programowania. Zapraszam do bardzo ciekawej rozmowy z wyjątkowym ekspertem. A naszym gościem, wyjątkowym ekspertem tego odcinka konferencji jest profesor Maciej Sysło. Witam, panie profesorze.
Witam.
Cieszę się bardzo, że możemy korzystać z pana obecności, porozmawiać o tym ważnym temacie programowania w nauki i informatyzacji w szkołach. Pan profesor jest bardzo dobrze znaną Państwu postacią. Ja tylko przypomnę, że jest i informatykiem, matematykiem, pasjonatem nowych technologii i programowania. Pan profesor jest również, jak Państwo wiedzą, członkiem Rady do Spraw Informatyzacji przy Ministerstwie Edukacji Narodowej i jest żywo zaangażowany w powstawanie nowej podstawy programowej. Bardzo się cieszę, tym bardziej, że możemy gościć Pana w studio i możemy porozmawiać o ważnym, będącym na czasie tematem, czyli informatyzacji programowania wśród uczniów, już poczynając od pierwszych klas. Jak wspominałem na wstępie, Ministerstwo Edukacji Narodowej zapowiedziało szereg zmian, które mają tą cyfryzację szkoły przyspieszyć, a więc i szerokopasmowy internet, i tablice interaktywne, a również to, co się już rozpoczęło, czyli pilotaż programowania. Jak Pan ocenia te plany, panie profesorze? Czym one, czym one dla Pana, co one dla Pana znaczą?
No, <clears throat> ja oceniam te plany bardzo pozytywnie, ale w kontekście jakby naszej drogi, którą przebywamy. Pierwsze zajęcia z informatyki w Polsce były w sześćdziesiątym piątym roku.
Kto by mógł przypuszczać dzisiaj, prawda? Gdybyśmy tak spytali ludzi na ulicach.
Tak, no nie było komputerów osobistych. Pierwsze zajęcia do, pod, do może nie podstawy programu, ale programu nauczania były w osiemdziesiątym piątym roku. I faktycznie informatyka nie zniknęła z podstaw programowych od tamtego czasu. Jesteśmy w tym sensie ewenementem na skalę światową.
No, żeby, żebym już nie, nie wypominając sukcesów y, polskich studentów, którzy noszą, są na trzecim miejscu chyba na świecie, prawda?
Tak, tak, to oczywiście ma Pan rację z tym, że to, o czym dzisiaj rozmawiamy i o czym myślimy, to jest przede wszystkim skierowanie tej szansy do wszystkich uczniów w szkołach. A Pan wspomniał o sukcesach naszych studentów, uczniów na olimpiadach informatycznych, konkursach, ale to jest y, oczywiście znakomita garstka orłów, prawda, tych najlepszych programistów, którzy później znakomicie sobie radzą w życiu, w firmach, w biznesie.
Ale to jest jakiś wierzchołek, rozumiem.
Natomiast tak, to jest no, śmietanka. Ja ich orłami nazywam, prawda, bo rzeczywiście wysoko latają. Natomiast ta inicjatywa, o której Pan zaczął mówić, to jest inicjatywa, nad którą Rada pracowała od lat, by przygotować propozycje podstaw programowych, takich, które by spotkały się zarówno z zainteresowaniem uczniów, bo wiemy, że oni są bardzo chętni do, do programowania, jak i z wyzwaniami, które, które czekają społeczeństwa, no, informatyzujące się.
Czy chcemy tego, czy nie chcemy.
A, tak, i, i no, naszym celem jest, by ta zmiany w podstawie programowej uwzględniły y, zmiany zachodzące w społeczeństwie i w technologii, ale jednocześnie dały, były dobrze przygotowanymi zmianami dla tej, tego młodego pokolenia, by rzeczywiście mogli się rozwijać, zarówno w sensie kształcenia, jak i wyboru przyszłej kariery zawodowej, dlatego że w całym świecie brakuje informatyków, profesjonalnych informatyków.
Tak, to wiemy, tak, tak. Znaczy informatycy mogą przyjść.
W Stanach Zjednoczonych, w Europie, w Polsce także, w Unii Europejskiej.
Tak.
Stany Zjednoczone może są tutaj najlepszym przykładem, bo tam się skrupulatnie to liczy. W dwa tysiące dwudziestym roku potrzeby rynku pracy, około miliona przyszłych informatyków, będą mogły być spełnione jedynie w połowie. Około pięćset tysięcy absolwentów uczelni wyższych będzie mogło zasilić rynek pracy informatyczny, więc to jest olbrzymie wyzwanie. I Stany Zjednoczone nie zgromadzą tych informatyków od nas, z Chin czy z innych państw, bo tu są takie same potrzeby.
Mhm. Znaczy, no, ja żałuję, że dzisiaj nie jestem trochę młodszy, kiedy się rozpoczyna ten etap, zwłaszcza że ta cyfryzacja właśnie ma wejść większymi drzwiami do, do szkół i to jesteśmy zgodni co do tego, to jak gdyby trywialnie mówiąc, że to programowanie, nauka programowania to jest przyszłość, to jest coś, co warto inwestować, tylko Krótko mówiąc, jak to zrobić, tak? Bo tutaj mamy dużą rolę nauczyciela. Ta podstawa programowa, rozumiem, ma im pomóc we wdrażaniu, wdrażaniu tej nauki. Jak Państwo wyobrażają sobie właśnie pomoc dla nauczycieli już po wprowadzeniu podstawy programowej?
Tak. No, to jest jedno z tych cząstkowych wyzwań, ale chyba jedno z najważniejszych, dlatego że chętnych uczniów mamy. Mamy przewidziane zajęcia, wydzielone zajęcia informatyczne na każdym poziomie edukacyjnym, czyli nie ma problemu godzin przeznaczonych na informatykę i na programowanie. Tu też jesteśmy pod tym względem ewenementem na skalę światową, dlatego że wiele państw chciałoby w kraju wprowadzić informatykę i programowanie do szkół, ale nie ma miejsca, nie ma godzin. A my mamy i tylko musimy zmienić zakres tego kształcenia. Natomiast ma pan rację, olbrzymim wyzwaniem jest przygotowanie nauczycieli, bo yy, no można powiedzieć, że to jest rewolucja, ale ja bym to nazwał raczej ewolucją, rewolucją w sensie ewolucyjnym, prawda? My nie chcemy nagle zmienić, my chcemy zasugerować, zasygnalizować zmiany, ale jednocześnie przekonać nauczycieli, że to jest dla nich przyszłość, przyszłość dla ich dzieci i pokazać, w jaki sposób oni mogą się do tego przygotować poprzez standardy, poprzez szkolenia, studia podyplomowe. A no właśnie jestem po wizycie tutaj w wydawnictwie M A C, które będzie, które także chciałoby nadążyć za tymi zmianami. I po bardzo poważnie rozmawiamy zarówno o podręcznikach, jak i o materiałach towarzyszących nauczycielowi. I to muszę powiedzieć, że jest jakieś tak, jakaś taka nowa odsłona. Kiedyś wydawnictwo produkowało podręcznik i sprzedawało go.
Tak.
A dzisiaj staram się przekonać, że to jest pół drogi. Z tym podręcznikiem powinna pójść wartość dodana, oznaczająca, że wydawnictwo przeszkoli nauczyciela, który będzie korzystał z tego podręcznika.
Tak, znaczy tutaj z tym związane jest z tym tradycyjnym pojęciem podręcznika, to co wiemy z poprzednich lat, czyli cała budowa metodyczna, wsparcie, szkolenia, mnóstwo konferencji, jak gdyby całe to oprzyrządowanie.
Tak, oczywiście. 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 Oczywiście.
Ale tutaj warto wspomnieć, pan profesor przywołał wydawnictwo mac Edukacja, grupę mac, że przecież wydawnictwo współpracowało i na zlecenie Ośrodka Rozwoju Edukacji, czyli agendy Ministerstwa Edukacji, ale przygotowaliśmy e-podręcznik, prawda, który jest bezpłatnym, takim multimedialnym zasobem dla klas jeden trzy.
Tak. Tak.
Jeszcze chciałem przywołać takie badania najnowsze, do których ostatnio dotarłem, które zrobił Instytut N A S K i okazuje się, że osiemdziesiąt procent nastolatków to jest pokolenie, które jest cały czas zalogowane.
Mhm.
To znaczy ten internet, czyli ta końcówka, ten dostęp do wiedzy i nie tylko, i do rozrywki jest też w kieszeni każdego, każdego ucznia i to nie tylko nastolatków, jak się domyślam, ale i młodszych uczniów.
Tak. Mhm. No ja mógłbym to tylko tyle, tyle skomentować, że no to jest fakt, o którym Pan powiedział. Badania pokazują rzeczywiście, że ci młodzi ludzie są jakby wiecznie połączeni.
Kilka lat temu organizowałem światową konferencję na temat komputerów w edukacji w Toruniu. I hasłem tej konferencji było, w jaki sposób ten połączony uczeń, połączony z wszystkim, z siecią, z innymi uczniami, a z całym światem, z rodziną nawet, mógłby się uczyć także.
Zalogo- Zalogowany, tak. Tak, bo to jest potencjał, czyli mamy jak gdyby, mówiąc obrazowo, dojście do ucznia i teraz pytanie, co przez tą rurę internetu, która do niego dociera, gdzie autostrada danych.
Tak. Znaczy wiemy, że on jest tam obecny, wiemy, że on korzysta z wielu informacji, wiemy, że on się komunikuje, ale pytanie, na ile z tego korzyści ma edukacja.
Mhm.
Ja mówię o edukacji szeroko, nie tylko tej formalnej, szkolnej, ale ten rozwój ucznia, prawda, kiedy on się staje dojrzalszy, kiedy on wybiera właściwie swoje drogi kształcenia, drogi zawodowe, już nie mówiąc o tych aspektach społecznych, które powinny w parze iść z tym rozwojem technologicznym i emocjonalnym, prawda?
Tak.
Więc to jest, to jest, to jest kolejne wyzwanie, dlatego że tutaj w przeciwieństwie do szkoły, powiedzmy, moich lat, gdzie no, był dom, była ulica i była szkoła. Dzisiaj nie ma tej przerwy, prawda? Dzisiaj to się wszystko...
Jeszcze był trzepak, trzepak jeszcze był przed chyba.
Z... No, jeszcze trzepak, prawda? To się wszystko na podwórzu, tak, tak, na podwórku.
Przynajmniej ja tak pamiętam. Mhm.
I to się wszystko dzisiaj zlało, prawda? Mhm. Faktycznie uczeń jest połączony wszędzie, gdziekolwiek by się znalazł, z kimkolwiek, gdziekolwiek by się znalazł, prawda?
Wchodząc do klasy ma kontakt ze znajomymi, których w tej klasie nie ma.
Tak. Także to jest olbrzymie wyzwanie i chcemy to także uwzględnić w, w zmianach kształcenia, kształcenia informatycznego, ale nie tylko, szeroko, żeby ta technologia przez ucznia była potraktowana w taki sposób służalczy dla niego, żeby on mógł z tego korzystać właśnie w celach, w celach edukacyjnych.
Edukacyjnych, a nawet przez zabawę, bo to nie od razu muszą być jakieś poważne treści.
Tak, no nie, oczywiście, to są różne środki, różne metody, mhm. prawda, zabawy.
W jednym z wywiadów w internecie właśnie, nomen omen, przeczytałem w jednym z wywiadów z panem profesorem, wspomniał pan o tym, że no programowanie, kodowanie brzmi groźnie, tak? Zwłaszcza jeśli mówimy o tych młodych, młodych, niskich segmentach, o pierwszej, drugiej, trzeciej klasie, a przecież to nie musi być od razu kodowanie, pisanie kodu językowego, prawda?
Tak.
A nie programowanie, tylko to może być coś prostszego, tak?
Yy.
Tutaj głównie też do nauczycieli się zwracamy, mówimy, że to groźnie brzmi, ale
Znaczy ja bym, ja bym tego nie nazwał czy prostsze, czy bardziej skomplikowane, czy kodowanie, programowanie.
mhm.
Ja osobiście nie używam słowa kodowanie, bo informatycy uważają, że kodowanie jest czymś gorszym niż programowanie.
Przepisywanie, tak, przepisywanie.
Tak, natomiast programowanie jest faktycznie jednym z etapów rozwiązywania problemów z pomocą komputera, bo język programowania jest narzędziem tylko, prawda, za pomocą którego zapisujemy program, żeby komputer rozwiązał, rozwiązał problem. A tu oczywiście dotknął Pan takiej sfery, która dzisiaj jest szalenie rozwinięta i dal, nadal rozwijająca się. To już nie jest tak jak za, powiedzmy, moich czasów, czy nawet później, kiedy programowanie polegało na tym, że pisano się, pisało się programy z klawiatury, prawda, do komputera, na ekranie oglądało się wynik i to był typowe,
Ja pamiętam takie próby zabawy z językiem BASIC na przykład, tak? Jak się wpisywało proste komendy i się patrzyło na efekt.
no tak, no pierwsze języki, tak, tak, tak. Natomiast dzisiaj Bardzo łatwo znaleźć sytuacje, nawet edukacyjne, gdzie w szkołach prowadzimy takie pilotaże i zajęcia, gdzie uczeń no, programuje robota, prawda, który ma wykonać, jak ja to nawet w jednym z artykułów piszę, roboty, które nas słuchają, prawda, więc on może...
Tak. Przekazujemy im komendy, szereg komend, sekwencję komend i...
Tak, tak. To może być grupa robotów, oni między sobą się mogą komunikować, jeden drugiemu może wydawać, wydawać komendy, żeby wykonał coś. Więc to tradycyjne programowanie dzięki właśnie tym nowym narzędziom pozwala nam optymistycznie patrzeć na wprowadzanie programowania jako pewnej umiejętności każdego ucznia, prawda? To już nie będzie ta wąska umiejętność typowego informatyka, który pisze program z klawiatury na ekran, ale to będzie ktoś, kto programowaniem będzie się bawił, jak pan powiedział, prawda? Bo to będzie dla niego zabawa, prawda?
Tak, tak. I będzie od razu widział efekty, tak? Znaczy na przykładzie właśnie...
Tak, i efekt, to jest bardzo ważne, żeby on widział efekt swojego działania w zakresie tego programowania.
Czy jest...
Także to jest olbrzymie wyzwanie i myślę, że pilotaż, który się zaczął, o którym pan też wspomniał, ma też na celu, by pokazać nauczycielom, zerwać z tą sztampą, prawda, tym, tym takim tradycyjnym rozumieniem program, komputer, ale by odsłonić te możliwości, dlatego no, odsłonić w tym sensie, że one jeszcze nie dotarły do wszystkich nauczycieli, do szkół, też wymagają pewnych nakładów finansowych, nie, nie oszukujmy się, prawda, to niestety
Mhm. No właśnie miałem o to spytać, miałem o to spytać, panie profesorze, no ale tutaj są zapowiedzi ministerstwa, bo będą i pieniądze na szkolenia dla nauczycieli, tak? Z tego co pamiętam, pieniądze na tablice interaktywne, na doprowadzenie internetu szerokopasmowego do każdej szkoły w ciągu dwóch lat. No tu trzymamy kciuki, żeby to udało się zrealizować.
yy, za dużo pan chyba powiedział. Znaczy wiemy, że myśli się o przeznaczeniu pewnych środków.
Mhm.
Yy, Minister Streżyńska rzeczywiście obiecała szybko pas, szerokopasmowy internet do szkół w ciągu dwóch lat. Bo rzeczywiście te badania, które pan nawet przytoczył, to pokazują, że no niestety Polska nie spełnia dyrektyw Unii Europejskiej, by już od jakiegoś czasu we wszystkich szkołach, wszystkich instytucjach, nie tylko szkołach, prawda?
Tak, no społeczeństwo takie...
Szkoły to są olbrzymie instytucje, prawda?
Mhm.
Żeby tam był szerokopasmowy internet, znaczy internet, internet o pewnym paśmie przenoszenia, no, odpowiednim dla, dla tego programowania, które jest potrzebne w szkole multimediów zwłaszcza, prawda, które są bardzo ciężkie i wymagają y, znacznie szerszego pasma przenoszenia.
Dla dużej liczby danych, tak, dla dużej liczby danych. Mhm.
Y, no jak pan sobie zdaje sprawę, to, to nie jest, prawda, w dwóch, trzech miejscach, to jest cała Polska, wszystkie szkoły i to jest olbrzymie wyzwanie.
To jest duże wyzwanie, bezsprzecznie.
Nie wiem, czy akurat spełniony będzie ten warunek, że rzeczywiście to będzie szerokie pasmo na miarę dzisiejszych czasów, prawda? Bo zdaje się, że szerokie pasmo w Japonii jest czymś innym niż szerokie pasmo w Polsce, prawda?
No jasne, to jest względne pojęcie. Mamy na myśli taki no, w miarę szybki internet, który pozwala na...
Oczywiście. Ale znacznie lepsza przepustowość, znacznie lepsze warunki pracy dla nauczycieli niż dotychczas. I we wszystkich szkołach. To jest bardzo ważne, prawda? Żebyśmy nie zapomnieli, bo szkoły jak w Kielcach, czy we Wrocławiu, czy w Toruniu, gdzie są akademickie sieci światłowodowe, więc tam nie ma specjalnego problemu z dostawą internetu do szkół, ale no jak pojedziemy troszeczkę dalej, dwadzieścia kilometrów poza duże miasto, to już może być ciężko z tym.
Mhm. To już, już może być problem.
Jeśli chodzi o te inne inwestycje, to ten projekt związany z tablicami interaktywnymi jest dopiero no, w, w planach, które są jeszcze w powijakach, bo to jest związane też oczywiście z jakimś budżetem państwa.
Mhm.
Natomiast te drobne wyposażenia, to no, wspomniał Pan o pewnych projektach, które są już prowadzone przez Ministerstwo Cyfryzacji, które mogą być źródłem wyposażenia zarówno nauczyciela indywidualnego, jak i szkoły, w której on pracuje, gdzie zaczyna pilotaż i zajęcia z uczniami.
Mhm.
Także te, ten sprzęt już nie jest tak drogi jak, prawda, kiedyś.
Tak, no.
A fakt, oczywiście nauczyciel chciałby mieć, powiedzmy, programowalną drukarkę trzy D, no to są większe koszty, prawda, ale na przykład do programowania robotów wystarczą urządzenia po kilkaset złotych i na to stać jest wiele szkół, to wiemy z doświadczenia. Jeżeli tylko zobaczą rodzice entuzjazm swoich dzieci, to są w stanie nawet tego typu inwestycje poczynić na, na korzyść szkoły. Także liczymy tutaj także na, na taki pozytywny odbiór społeczny. Prawda? To robimy wszystko dla naszych dzieci, więc to nie ma być tak, że to jest projekt ministerstwa, to jest minister, projekt społeczeństwa, prawda?
No, dla, dla, znaczy patrząc też z punktu widzenia rodzica, bo jestem rodzicem i też wiem, że na ile, na ile ta nauka może procentować w przyszłości, tak?
Jasne.
Czyli to są kompetencje, które świat się tak zmienia w szalonym tempie, że to programowanie e, faktycznie, no, techniczne, to jest takie techniczne słowo, programowanie, komputery, tak?
Tak.
To być może może odstraszać, ale e, jak gdyby ta duża praca jest przed nami, również wydawnictwa, żeby...
Ale to są miękkie umiejętności. Ja bym to mniej technicznymi nazwał umiejętnościami, bardziej miękkimi. Oczywiście jest taka możliwość, że te roboty uczeń na przykład składa, zanim zacznie programować. No to ale mamy zajęcia z techniki w szkole, więc dlaczego nie połączyć tych dwóch zajęć? Najpierw złóż urządzenie cyfrowe, komputer nawet, a potem zaprogramuj.
Tak.
Ale to dla dzieci to jest szalona frajda. To jest szalona frajda.
No właśnie, tym bardziej, że od razu widzą efekt i tak jak to też, też próbowałem powiedzieć, co mówiliśmy, że pierwsza, druga klasa to nie jest, tak jak niektórzy może mylnie sobie wyobrażają, nie wiem, programowanie właśnie przy klawiaturze, przy komputerze jeszcze stacjonarnym, tylko to jest nauka, jak też przeczytałem w jednym z wywiadów z panem, logicznego myślenia.
Widzą efekt. Nie, nie, nie.
To jest clue, jak gdyby to jest podstawa, o to tak naprawdę chodzi.
Pewnej kreatywności, bo on musi stworzyć to, prawda? W przeciwieństwie do tego dzisiejszego większości korzystania z komputerów, gdzie on korzysta z gotowców, klika i już mu się wyświetla, gra YouTube, odtwarza się.
Mhm. Programowanie modułowe, prawda?
Tak.
Zestawianie pewnych komend.
Natomiast on tutaj w przypadku programowania musi kreatywnie, czyli stworzyć program, którego nie ma, prawda?
Mhm.
Więc to jest To jest ta olbrzymia, olbrzymia szansa, no właśnie tego miękkiego jakby rozwoju kompetencji miękkich, jak my to nazywamy, nie tylko tych technicznych związanych z urządzeniami technicznymi, ale z rozwojem logicznego myślenia, bo to ten program jest pewną logiczną konstrukcją, kreatywności, bo on go musi stworzyć dla problemu, który ma, algorytmicznego myślenia, bo jednak musi to ułożyć w pewnej kolejności, żeby to rozwiązanie było właściwie skonstruowane, odpowiednią konstrukcję. Także no tutaj zdobywa uczeń, no, pracują w grupie, to jest też społeczna, prawda, olbrzymia społeczna funkcja.
Tak, to jest podstawa.
A nawet się mówi o czymś takim jak udział, participation, Amerykanie to mówią, czyli prawda, on jakby uczestniczy w tworzeniu tego środowiska programów, które udostępnia innym uczniom. Także on podgląda innego ucznia, więc
No tak, bo jest jeszcze ta kwe-, ten element społecznościowy, prawda?
tak, tak, no właśnie my pozwalamy mu brać pomysły innych uczniów, prawda, stwórzcie coś lepszego, większego, prawda, więc to jest olbrzymie wyzwanie także takiego, takiej, no, jakby społecznego zachowania się uczniów, prawda, nie, to nie jest tylko moje, prawda, nie, to jest nasze, prawda, tworzymy razem.
Czyli współdzielenia. Mhm. To jest praca zespołowa, to co doskonale się w Ameryce, z tego co wiem, sprawdza w edukacji.
Tak, tak, tak.
Panie profesorze, mówiliśmy o tym, że rozpoczął się we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku pilotaż, prawda, programowania. To jeszcze jest za wcześnie, żeby móc go oceniać, w jaki sposób przebiega, czy też jak będzie wyglądał harmonogram wprowadzania kolejnych zmian.
Znaczy, jak panu wspomniałem, myśmy nad podstawą programową pracowali dość długo w Radzie i faktycznie ona była gotowa za poprzednich rządów. Nie została tylko tak oficjalnie ogłoszona, jak, jak to było na tej konferencji prasowej, w której brałem udział, jako element pewnego już działania ministerstwa. Teraz trwają prace w ministerstwie nad w ogóle zmianą podstawy programowej i jakby struktury szkoły.
Tak. Tak, to wiem. W listopad, grudzień mają być nowe podstawy programu.
Tak, więc no tutaj jesteśmy, no z jednej strony troszeczkę obawiamy się, że tutaj zbyt dużo zmian nadchodzi, ale z drugiej strony jesteśmy o tyle spokojni, że my mamy tę podstawę dla informatyki przygotowaną.
Mhm.
Jeżeli cokolwiek się zmieni, to w zakresie pewnych przetasowań tylko kompetencji uczniów między etapami edukacyjnymi. Także tutaj w sensie takich jakby podstaw naszego działania, myślę, że jesteśmy bardzo dobrze do tego przygotowani. Mówię o środowisku informatycznym, prawda, w którym działa.
Mhm.
Natomiast sam pilotaż ma nam dostarczyć informacji, bo ten pilotaż jest, ma na celu między innymi sprawdzenie tej naszej propozycji podstawy programowej w szkołach.
Mhm.
To sprawdzenie będzie polegało na tym, że nauczyciele
Realizują jak gdyby tą...
Nauczyciel ma opracować program nauczania, który byłby na bazie tego, tej podstawy programowej i zacząć wdrażać ten program nauczania w swojej szkole. Efektem tego powinny być programy nauczania po roku, prawda, które przyniosą nam uwagi do podstawy programowej, a jednocześnie będziemy mogli zweryfikować pracę, no może nie my, ale Ministerstwo Centralne, Instytut Badań Edukacyjnych takie badania pilotażowe będzie prowadził. Chodzi o efekty, prawda, więc on zbada przed, w trakcie i na końcu, żebyśmy widzieli, jaka jest wartość dodana, jakie są efekty tego, tego pilotażu. Tutaj jestem raczej, może nie do końca spokojny, ale myślę, że na tyle pracujemy z nauczycielami, z, z, z gotowymi pro, propozycjami, żeby tego nauczyciela nie zostawić samodzielnie. Podjęli pilotaż na pewno nauczyciele, którzy no nie w ciemno, są już w jakimś sensie przygotowani.
I świadomie, tak? Znaczy sami podnieśli rękę i zgłosili się.
Świadomie to, po, po, tak, tak. Więc no, jak pan może z mojego głosu wyczuć, ja jestem optymistą.
Mhm.
To jest jakby mój, no mój, no, to jest jeden z tych projektów, w którym biorę udział, uważam za życiowy projekt, bo rzeczywiście jest to szalony postęp w porównaniu do tego, co dotychczas robiliśmy, nawet w skali światowej.
Mhm. Ja mam takie swoje na to, znaczy nie wiem, czy to jest moje, czy skądś po prostu to powtarzam, że to jest takie niesienie cyfrowego kaganka oświaty. To znaczy <laughs> taki współczesny Prometeusz, który jak gdyby pokazuje tą cyfrową, ale cyfrową szkołę nie od strony dostępu do technologii, tylko właśnie uczenia, tworzenia tego współczesnego języka angielskiego, czyli cyfrowego.
Tak. Tam. No właśnie, no technologie ci uczniowie mają w kieszeni i chcemy właśnie z tej technologii, żeby korzystali właściwie zarówno dla swojego kształcenia, jak i przyszłej kariery, a także do tych społecznych działań, społecznościowych, społecznych działań, dlatego że wiemy, że to są osoby, które dopiero kształtują swoją sylwetkę, swoją świadomość i to jest bardzo ważne, by na tym młodym etapie, na tym wczesnym etapie te właściwe działania społeczne wykształcić u tych uczniów. To jest też bardzo ważne.
Oglądają nas głównie nauczyciele, dyrektorzy yy, i możemy zapewnić, tak, możemy powiedzieć, przekazać nauczycielom, naszym widzom, yy, że warto wspierać yy, tą naukę programowania, czyli dołączenie do cyfrowego kaganka oświaty i Ministerstwo Edukacji Narodowej i Rada Informatyzacji, a wspólnie także z wszystkimi zaangażowanymi w oświatę, łącznie z wydawnictwem mac Edukacja, będziemy kibicowali i będziemy trzymali kciuki, aby no ta ewolucja, ale w rewolucyjnym wydaniu y, przyniosła pozytywny efekt.
Wychowanie. Tak. No, popieram pań, pański apel do dyrektorów szkół, bo od nich bardzo dużo zależy w szkołach, od, od ich przychylności, od starań.
Często związanych także z pewnymi inwestycjami czy decyzjami może niepopularnymi, ale ukierunkowanymi na realizację pewnych celów. I no dla mnie dyrektor szkoły jest takim, może z amerykańska powiem, bo akurat tam się tym specjalnie pasjonowałem, a takim head teacher, czyli takim głównym nauczycielem w szkole, który jest i nauczycielem dla uczniów, i nauczycielem dla, dla swoich, swoich nauczycieli podwładnych, więc no, duża, duże oczekiwania od państwa dyrektorów, a na pewno sukces szkoły będzie ich sukcesem, przede wszystkim sukcesem uczniów i nauczycieli.
Mhm. Który steruje tym okrętem. Mhm. Uczniów i chciałem tutaj dodać jeszcze ważną rolę, czy też opinię rodziców, bo wydaje mi się, że rodzice będą kibicowali, rodzice współcześni mają dwadzieścia, trzydzieści lat, no różnie, tak, czterdzieści i są przychylni i wiedzą, jaką rolę odgrywa internet.
Tak. Bardzo, tak, bardzo przychylni. Bardzo przychylni są temu. Tak, to znaczy rodzice według mnie nawet myślę, że zaczną doceniać, znaczy zaczną doceniać. Myślę, że mm, dla nich to będzie taki dodatkowy argument, że a, no wreszcie dziecko ma e, pewien sposób zajęcia się z użyciem technologii, prawda?
Tak, bo jeśli to będzie mądrze właśnie z zabawą połączone.
To nie będzie tylko takie siedzenie i oglądanie, prawda, ale zobaczy ten entuzjazm dziecka, który tworzy swoje oprogramowanie, czy korzysta powiedzmy z innych urządzeń, to dla rodzica na pewno będzie bardzo satysfakcjonujące.
Mhm.
Mam doświadczenia i ze sąsiadami, i ze znajomymi, i w innych szkołach, gdzie rzeczywiście kogo jak kogo, ale rodziców to absolutnie nie trzeba do tego namawiać i, i oczywiście chcieliby, żeby ta główna rola była rolą państwa. My też o to zabiegamy, bo zależy nam na wszystkich uczniach, nie tylko na poszczególnych dzieciach rodziców mniej lub bardziej majętnych, ale, ale na, na wszystkich warstwach społecznych i najmniejszych miejscowościach. Także ten pilotaż właśnie jest ukierunkowany. Jest wiele działań związanych z kształceniem nauczycieli właśnie do obszarów wiejskich i wiejsko-miejskich, tam gdzie może ta technologia mniej docierać.
Ale internet jest
A internet jest wszędzie, tak.
według najnowszych badań równie dobrze jest dostępny i, i na wsi, tak, przysłowiowej, i w mniejszych terenach. I, i na koniec zgodzimy się tylko też w jednym, że jeśli już dziecko tak lubi właśnie tablet, komputer, smartfon coraz częściej, to jeśli już spędza tak dużo na nim czasu, to niech to czas pożytkuje właśnie na coś kreatywnego, na coś, co jest związane z edukacją i jest połączone z zabawą.
Tak.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za, za wizytę, za to, że mogliśmy porozmawiać. Moglibyśmy jeszcze bardzo długo rozmawiać na ten temat i mam nadzieję, że może też będzie na, następna okazja.
Gadułą jestem. Jestem dużym gadułą.
Państwa zapraszam do pobrania prezentacji, którą przygotował pan profesor. Ona jest do pobrania z naszej strony mac kropka p l. Zachęcamy do rozmowy, do, to jest unikatowa możliwość porozmawiania z panem profesorem na czasie na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do pobrania certyfikatu i do oglądania kolejnych odcinków, które są dostępne na naszej stronie. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za wizytę.
Dziękuję bardzo i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję. Dziękujemy.